W dzisiejszym odcinku poruszymy taki temat, który zatytułowałem Trzy pytania. Zapraszam do oglądania. Poruszyć chciałbym w dzisiejszym odcinku skojarzenia związane z liczbą trzy. I tak jak za każdym razem powtarzam, że te skojarzenia są też bardzo osobiste i każdy może mieć takie indywidualne spojrzenie na swoje przeżycia związane też z tekstami biblijnymi, w których zawarta była ta liczba. A ja chciałbym dzisiaj na potrzebę tego rozważania zwrócić naszą, szczególnie naszą uwagę na pewną osobę, która w swoim życiu przeżyła pewien problem, kryzys, która zawiodła i to wydarzenie właśnie związane było z liczbą trzy. Mianowicie mam na myśli postać bohatera biblijnego, sługę Bożego apostoła Piotra, którego jako czytelnicy Biblii często widzimy jako osobę szczególnie gorliwą i zaangażowaną. To właśnie Piotr często był taki pierwszy, taki aktywny, aby iść za Jezusem Chrystusem, aby wyrażać opinię o Jezusie Chrystusie, aby stawać tak jakby za Jezusem Chrystusem, wyrażając swoją wiarę, wyrażając swoje poglądy, wyrażając swoją opinię o Jezusie Chrystusie. Ale była taka sytuacja właśnie w Biblii, która jest zapisana we wszystkich Ewangeliach, która pokazuje kryzys, który przyszedł na tego człowieka. Związane to było z tym ostatnim etapem tej ziemskiej misji naszego Pana Jezusa Chrystusa, kiedy był obecny w ciele i przed swoją śmiercią Pan Jezus zapowiedział, że przyjdzie taka sytuacja, która będzie związana z Jego pojmaniem, kiedy Jego uczniowie jakby zaprą się Go i Go opuszczą. I w tej właśnie okoliczności Piotr zareagował tak gorliwie, tak raptownie, mówi: Panie, wszyscy się zgorszą, ale nie ja. Dlatego, że przecież ja tak bardzo Ciebie kocham, miłuję, Ty o tym wiesz. I Pan Jezus powiedział do Piotra takie słowa, ja je odczytam. W Ewangelii Mateusza, z Ewangelii Mateusza, z rozdziału dwudziestego szóstego, Pan Jezus powiedział takie słowa do Piotra, rzekł mu Jezus: Zaprawdę powiadam ci, że jeszcze tej nocy, zanim kur zapieje, trzykroć się mnie zaprzesz. Rzecze mu Piotr: choćbym miał z tobą umrzeć, nie zaprę się ciebie. Podobnie mówili wszyscy uczniowie. Zanim kur zapieje, ty trzykroć się mnie zaprzesz.
Dla Piotra było to nie do zaakceptowania, że takie coś może mieć miejsce. Wiecie, drodzy przyjaciele, spotykając wielu wspaniałych ludzi, których Bóg powołuje, często kiedy rozmawiamy, to zwracam uwagę dla osób, które dopiero są na tym początkowym etapie, aby były wierne Bogu, aby też wysoko nie myślały o sobie, żeby też nie były takie raptowne w swoich wypowiedziach, dlatego że pewne sytuacje w życiu, które przyjdą, zweryfikują ich wiarę, zweryfikują ich przeżycia. Wiecie, wielu z nich, wielu z nas po prostu nie akceptuje tych rad, tych uwag. Po prostu tak jesteśmy gorliwi, tak wierzą, osobami wierzącymi, że nie reagujemy na to i w wielu przypadkach, przecież nie we wszystkich, ale w wielu przypadkach przychodzą kryzysy. Przychodzą kryzysy, które wyglądają podobnie jak u Piotra. Ja właśnie chciałbym przeczytać ten kryzys, kiedy on nastąpił. Tutaj jest to też wypowiedź z Ewangelii Mateusza z rozdziału dwudziestego szóstego. I czytamy tutaj taką właśnie tą sytuację, kiedy Piotr się zaparł Jezusa. Ja może przeczytam cały ten tekst. A Piotr siedział z zewnątrz na podwórzu. To był po pojmaniu Jezusa, kiedy Jezus był sądzony i był, oczekiwał na wyrok. A Piotr siedział na zewnątrz, na podwórzu i przystąpił do niego jeden, jedna służebnica, mówiąc: ty byłeś z Jezusem Galilejczykiem. On zaś zaparł się wobec wszystkich i rzekł: nie wiem, co mówisz. A gdy wyszedł ku bramie, ujrzała go inna i mówiło, mówiła do tych, co tam byli: ten był z Jezusem Nazarejczykiem. I znowu zaparł się pod przysięgą: nie znam tego człowieka. A w chwilę po tym przystąpili ci, co tam stali, i rzekli Piotrowi: prawdziwie ty też jesteś z nich, wszak zdradza cię twoja mowa. Wtedy począł się zaklinać i przysięgać: nie znam tego człowieka. I zaraz kur zapiał. I wspomniał Piotr na słowa Jezusa, który powiedział: zanim kur zapieje, trzykroć się mnie zaprzesz. I wyszedłszy, gorzko zapłakał. Kryzys, porażka, zawiodłem, presja, która sprawiła takie, taki upadek, taki wstyd, taką bezradność, takie zniechęcenie, takie obawy, taki lęk. Tak jest w naszym życiu chrześcijańskim. My upadamy, potykamy się. Nawet w, kiedy wygłaszamy wielkie słowa, deklaracje, okazuje się, że one tak niewiele znaczą. Zawodzimy, przeżywamy kryzys, cofamy się. Ale ta historia związana z liczbą trzy, ona się nie kończy tylko tym, że Piotr trzy razy zaparł się Pana i to jest koniec. Nie, ta historia ma piękne rozwiązanie, a to rozwiązanie daje Jezus Chrystus. I ono także jest związane z liczbą trzy, z trzema pytaniami, które Pan Jezus zadał Piotrowi i je spotykamy w Ewangelii Jana. Piotr, który z pewnością był nieśmiały w stosunku do Jezusa, po jego zmartwychwstaniu, przed wniebowstąpieniem, spotyka się w gronie uczniów z Panem Jezusem Chrystusem. I to nie Piotr występuje do Jezusa Chrystusa z pytaniem, z zainteresowaniem, ale to Jezus przychodzi do Piotra i czytamy o tym w Ewangelii Jana w rozdziale dwudziestym. Gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, miłujesz mnie więcej niż ci. Rzekł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję. Rzecze mu: Paś owieczki moje. Trzy razy Pan Jezus zadał Piotrowi takie pytanie: Piotrze, czy Ty mnie miłujesz dalej? I Piotr odpowiada: Panie, Ty wiesz, że Cię miłuję. Panie, Ty wszystko wiesz. A Pan Jezus mówi: Paś moje owieczki. Pan Jezus mówi, dzisiaj może nie każdy z nas jest apostołem Piotrem, ale przecież jeżeli przeżywamy kryzys, to te trzy pytania Pana Jezusa dają nam nadzieję, które mówią do nas o tym, że Bóg daje nam nadzieję, że Bóg nie odrzuca nas, że Pana Jezusa ta sytuacja może nie była lekka, ale nie była też trudna i nie do przejścia, i nie do zmiany tej sytuacji. Piotr niczym nie zaskoczył Pana Jezusa. Nawet kiedy upadłeś, jeżeli nawet potknęłeś się, jesteś w takim miejscu, drogi przyjacielu, to chciałbym dzisiaj też to do ciebie zaapelować i powiedzieć ci, że tym Boga nie zaskoczyłeś. Dlatego, że Bóg ciebie zna. Zanim się urodziłeś, zanim dokonałeś tego czy innego czynu czy zachowania, Bóg ciebie zna. I Bóg ciebie kocha. I Bóg oczekuje tego, abyś wrócił pełny nadziei. I to pytanie, te trzy pytania, które zadał Pan Jezus Piotrowi, one nam na to wskazują. One o tym mówią, że dla mnie i dla ciebie zawsze jest nadzieja. Dlatego jeżeli twoje serce jest zachęcone, wracaj, buduj, angażuj się. Inaczej mówiąc w cudzysłowie, paś owieczki moje, wzrastaj, rozwijaj się dla mnie, służ Bogu. Nie, nie daj się złamać. To, co miało miejsce, było negatywne, było niedobre, ale Bóg to zmienia na dobre. I za to Bogu niech będzie chwała. I z tym kojarzy się nam liczba trzy, z nadzieją, z trzema pytaniami, które zadał Jezus, aby zmienić i dać nadzieję, motywację dla swojego sługi, dla człowieka wierzącego. Dla mnie też i dla ciebie. Zostańcie z Bogiem.